Cześć, tu Gracjan Roztocki. Dla Izy i Maćka z okazji ślubu wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. A teraz specjalnie piosenka. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Nikt nie wie, gdzie Iza pracuje, ale też nikogo to nie interesuje. W wolnym czasie gotuje i pierze, a aperola nie wylewa za kołnierze. Iza umie ślicznie obrazy malować oraz z tipsiarami paznokcie kolorować. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Maciek jest młodym adwokatem, ale i tak nie obroni was przed światem. Erotoman, narkoman lubi chrupki, a jego ulubione skarpetki to stópki. Choć Janusz zamiast zębów ma tiktaki, to naprawdę super pies z niego taki. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. La la la, la la la, la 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 la, la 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 la. Dudziaki, dudziaki, to fajne rozrabiaki, choć dużo sprzeczek mają, to bardzo się kochają. Dziękuję. Na razie, pozdrawiam, cześć.